No. Miejsce jest wszystko dobrze. Tą lodówkę trzeba przerzucić.
Dobra, teraz.
Uj.
Sąsiedzi.
Dobra, dawaj. Czekaj, bo tam w
Ale może bardzo nie.
Czekaj, bo ja
środku jest
Pytałem się, nie.
bym, ja bym może wyciągnął parę rzeczy trochę.
Teraz to tak, bo to trzeba przenieść teraz.
Nie, dobra, tak?
Nie.
No.
Pomóż wam coś, chłopaki?
Tak.
A jakbyś mógł, to
No, poczekaj, poczekaj, no. Co?
No ja będę kończyć.
kilogramy chłopie.
Dobra. Czekaj, żeby się nie przewróciło takiego jeszcze.
Trzymaj. Co mam podnieść? Tylko muszę buty ściągnąć, bo kurde, to taki nowej wykładzinie chodzić w butach. To kurde, ja wam powiem, to by był grzech by był.
To co, musimy, musimy ją podnieść. O kurwa! Dobra. Pierdolę! Kuszty w mordę jebane.
Ale macie jedzonka, nie?
Się gwiazdki pokazały.
Dobra, dźwigniemy ją lekko tam.
Gdzie do szafy tutaj?
No tak lekko, tak żeby było. Żeby nie szło. Chuj zresztą jest boli już.
Dobra,
Dobra, nie.
Bierzesz ją? Dobra, wiem i tak, nie dosuwajcie, bo jeszcze będzie trzeba wyciąć.
No, dobra. Znaczy przejść.
O, o, i znowu wystało.
No to może.